Witam Was wszyscy, drodzy działkowicze. Co prawda pogoda nam nie dopisała, ale chociaż frekwencja w gościach jest, to jest pocieszające. Mam nadzieję, że pogoda już nam więcej fikusa nie sprawi. Witam Państwa na Dniu Działkowca, 35-lecie ogrodu. U nas, proszę Państwa, jest tutaj działek 235 i areał jest 7,5 hektara jest pod działkami, a brutto to alejki i dróżki dojazdowe to jest ponad 9 hektarów. Jest to nasz jubileusz. W zeszłym roku nam trochę pogoda, jak i dzisiaj, w zeszłym roku powódź, a w tym roku pogoda nam trochę nie dopisała, ale dopisali nam goście. Cieszę się, że są przedstawiciele władz miasta, starostwa, naczelnik wydziału, że jest prezes okręgu Polskiego Związku Działkowego z Legnicy. Świętujemy, to są nasze dożynki. Każdy z nas ma swoje pasje, ma swoje zamiłowania i cieszę się również jako prezes, że przez 12 lat poprawiliśmy trochę tą infrastrukturę ogrodową. Mamy wodę, jak ktoś mówi, wodę w kranach, to jest duża rzecz, bo tylko dwa ogrody, my i Piastów Śląskich ma taką wygodę i przywilej. Mamy oświetlenie, elektryfikację całego ogrodu. Już mamy dość dużo podłączonych, te 235 działek, mamy ponad 150 działek, która jest pod prądem, że tak powiem, podłączone do prądu. Mamy teraz w planie zrobić oświetlenie lata 25, 26, 27, oświetlenie alejek ogrodowych. Także podnosimy na wyższy poziom tą infrastrukturę ogrodową i bezpieczeństwo przez to będzie oświetlenie, będzie większa swoboda poruszania się nawet i po zmroku, ale jest to też, a przez to podnosimy, proszę Państwa, wartość naszych działek.
Dzisiaj wielkie święto działkowiczów, 35-lecie ogródków działkowych. Tutaj zaraz koło popularnego Piotrusia. Wszyscy jesteśmy bardzo szczęśliwi, zarówno pan burmistrz, ja, starosta, że możemy zawsze liczyć na działkowców. Angażują się bardzo mocno w życie społeczności lokalnej, a my im z tej okazji bardzo dziękujemy i życzymy, żeby ich skarby, ich plony zawsze były smaczne i piękne, a przetwory z nich gościły przez cały rok na ich stołach.
Mamy wspaniałych sąsiadów, nasi panowie i panie bardzo dbają o działki, wszystko jest w najlepszym porządku.
Nie ma kłótni, tu dzielnicowy nie przyjeżdża.
Absolutnie, w naszej, przynajmniej w naszej alei, to jest numer 5, tak? Aleja numer 5. Nie ma nikt żadnych kłótni i nawet się wymieniamy. Jak ktoś ma więcej, drugiemu po wiaderko z jabłkami, czy powiedzmy pomidory, co kto chce. Jak ktoś ma więcej, to się dzielimy.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich działkowiczów i również władze, które nas odwiedziły, gości zaproszonych. Pozdrawiam również media, które dokumentują naszą tutaj uroczystość. Dziękuję bardzo.